Beata Tomas, plastyk, pedagog, menadżer kultury. Zaktywizowała najstarszą w regionie grupę artystyczną Konar z Rydułtów, z którą związana jest od szesnastu lat i obecnie pełni funkcję jej prezesa. Animator życia kulturalnego w regionie, pomysłodawczyni i realizatorka konkursu miniatury plastycznej współfinansowanego przez powiat wodzisławski. Organizatorka wielu wystaw autorskich. Prowadzi w regionie warsztaty artystyczne dla dzieci i dorosłych. Jest mentorką dla wielu amatorów sztuki. Rozwija prywatną galerię sztuki z dziełami własnego autorstwa.
Głównym celem takim było dążenie do tego, żeby mieć właśnie autorską galerię, w której się teraz znajdujemy, żeby połączyć swoją pasję i, i chęć tworzenia kultury, ale też sztuki. Z jednej strony właśnie pracuję w instytucji kultury, z drugiej strony mam możliwość jako plastyk, wykształcony plastyk, realizowania się tutaj, prezentowania swoich autorskich rzeczy.